No cześć, cześć, witajcie do was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć i dzisiaj przedstawię wam lokalizację wszystkich dwudziestu pięciu nowych prezentów, które znajdują się na mapie, ale zanim jeszcze do tego przejdziemy, teraz oto wyświetla wam się zwycięzca konkursu z poprzedniego odcinka i tak wiem, że nagroda, jaka miała być w poprzednim odcinku, to był Rainbow Colorful Dragon, który jest w ogóle nic nie warty, więc zamiast tego po prostu e, będzie taki Rainbow Snowflake Dominus, więc napisz mi e, w komentarzu swój nick lub najlepiej na Discordzie, żebym się mógł z tobą skontaktować. E, no i to na tyle, więc e, ja was już zapraszam, pokażę wam dzisiaj wszystkie lokalizacje tych dwudziestu pięciu prezentów. E, jeżeli jesteście ciekawi na temat tych pięćdziesięciu prezentów, które były przedtem, to na ten temat nagrałem już odcinek, więc zapraszam, postaram się dać link w opisie, ale ogólnie na kanale macie to chyba przedostatni odcinek, jaki wrzuciłem. I polecam oglądać do końca, bo dzisiaj sobie zrobimy konkurs na sto tysięcy gemów, tak myślę, e, więc jeżeli będziecie chcieli mieć szansę na wygranie właśnie sto tysięcy gemów, to oglądajcie odcinek, bo gdzieś w środku może się wyświetlić hasło, jakie musicie wpisać w komentarzu, aby wziąć udział. Więc ja was już zapraszam do oglądania tego odcinka. Okej, a więc pierwszy prezent znajduje się na spawnie, dokładnie tutaj za Petbox. Mamy tutaj pi-, pierwszy prezent, jaki możecie znaleźć. O, dokładnie tutaj. Następny znajduje się na Enchanted Forest, dokładnie tutaj, e, za drzewkiem, w tym oto miejscu. Kolejny na krainie dwudziestej pierwszej, tutaj, e, nad Free Enchants. Następnie mamy jednego na Tiki, tutaj za Rebirth jeden, w tym oto miejscu. Kolejny na dwudziestej ósmej krainie, tutaj, e, przy drzwiach do domku. Następny na Red Desert, e, tutaj dokładnie za kaktusami jest. Następnie mamy na trzydziestej dziewiątej krainie, tutaj pod drzewkiem po prawo. Kolejnego mamy na Lava Forest, e, tutaj musi iść w lewo i też jest pod drzewkiem. Kolejny jest na czterdziestej siódmej krainie, tutaj dokładnie za Rare Potions w tym miejscu. Później mamy na krainie czterdziestej dziewiątej, e, dokładnie tutaj po lewo w lawie. Następny jest na Samurai Village, tutaj dokładnie po lewo musicie iść i macie za domkiem. Kolejny macie na Bamboo Forest, idziecie tutaj w prawo, e, i dokładnie tutaj w tym miejscu jest kolejny. Następny na krainie pięćdziesiątej trzeciej, idziecie tutaj w prawo i macie tutaj dokładnie w tym takim. Kolejny na krainie pięćdziesiątej piątej, idziecie tutaj w lewo i macie tutaj za skałkami. Następnie na pięćdziesiątej szóstej jest tutaj prezent przy tej bramie do zamku. Kolejny na pięćdziesiątej siódmej, tutaj za tab-, tablicą klanową, nie wiem jak to nazwać. Następnie na pięćdziesiątej dziewiątej, e, tutaj za domkiem, tym dokładnie, o.
Później na sześćdziesiątej czwartej, tutaj po lewo, w tym oto miejscu. Oraz jeszcze na tej samej krainie po prawo, dokładnie w tym. Potem na krainie sześćdziesiątej piątej macie tutaj po prawo jednego za bałwanem. I jeszcze jednego tutaj, jak polecicie w lewo, na samą górę. I dokładnie gdzieś w tym miejscu, tak, tutaj. Potem na sześćdziesiątej szóstej jednego macie tutaj, e, po lewo, w rogu. O, dawaj mi to. I na sześćdziesiątej siódmej jednego znajdziecie, e, tutaj po lewo na dachu. O, tutaj. I potem jeszcze jednego tutaj dokładnie pod pociągiem, już go sobie zebrałem, więc tak wygląda. I jeszcze jednego mamy dokładnie na pięćdziesiątej ósmej krainie, na Fairy Castle. E, dokładnie tutaj pod bramą. I w taki oto sposób możecie znaleźć wszystkie nowe dwadzieścia pięć prezentów na mapie. Więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, był pomocny. E, jak mówię, jeżeli nie szukaliście jeszcze prezentów, to zapraszam do mojego poprzedniego odcinka, gdzie pokazałem, gdzie znaleźć, e, pięćdziesiąt poprzednich prezentów. No i wtedy będziecie mieli już wszystkie, więc, e, mam nadzieję, że wam się spodobał. Możecie zostawić łapkę w górę, subika, wbić na mojego Discorda. Polecam samo jak na grupę Roblox. E, bardzo fajne według mnie, więc, e, zapraszam. E, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmach i na live'ach. Siema.